Dzień dobry, proszę Państwa, dzisiaj o portalu, który będzie miał miejsce 4 kwietnia 2025. Wyjątkowy, szczególny portal, zupełnie inny od tych dotychczasowych. Ale zanim powiem o nim więcej, to chciałam nawiązać do tego, jakie energie teraz nam towarzyszą, co się dzieje teraz na świecie i bardzo jestem też ciekawa, jak Wy Państwo odbieracie ten czas. Co u mnie? Dawno mnie nie było i to też nie bez powodu, bo właśnie bardzo mocno odczuwam energię dziewiątego roku ogólnego, ogólnego dla świata. Już mówiłam o tym roku w poprzednich filmach, szczególnie we wrześniu, że ta dziewiątka, której podlegamy, to jest ten czas naszej transformacji. Dziewiątka w numerologii jest taką liczbą zamykającą, kończącą cykl dziewięcioletni. Liczba mądrości, która już w sobie zawiera wszystkie wibracje. I to jest czas bardzo dobry na robienie porządków, na oddzielanie tego, co nam nie służy i przygotowywanie się do nowego. Do nowego, które nadejdzie już we wrześniu, kiedy wejdziemy w pierwszy rok numerologiczny, czyli w nowy początek. I ja bardzo mocno czuję tę energię, bo tak właśnie się u mnie zadziało, że jak wyjechałam na urlop w styczniu w miejsce, można powiedzieć, mojego przebudzenia <laughs> takiego do duchowości, chociaż jeszcze wtedy nie wiedziałam o tym, ale tam był ten impuls silny, dokładnie mówię tutaj o Egipcie. Tak mnie okoliczności i życie pokierowały, że znalazłam się tam po 20 paru latach dokładnie w tych samych miejscach. Pojechałam z ogromną ciekawością, jakie przekazy tam dostanę. I muszę Państwu powiedzieć, że jak odkąd wróciłam z urlopu, a to było w styczniu, no dużo się w moim życiu dzieje. I zaobserwowałam, że ogromna potrzeba uporządkowania swojej przestrzeni, ogromna potrzeba we wszystkich aspektach życia. Spadają zasłony, widzę prawdę, widzę wiele rzeczy inaczej. Robię porządki we wszystkich obszarach relacji, finansów, mojego otoczenia, mojego życia, nie wiem, nawet porządki w rzeczach, których latami nie używałam. I robię przestrzeń, tak? Taka ogromna potrzeba zrobienia przestrzeni i zaufanie, że idzie nowe. Że idzie nowe. To oczywiście spowodowało takie moje wyłączenie się chwilowe z takiej intensywnej, z tego intensywnego tutaj działania na polu numerologii, co pewnie zauważyliście, bo było mnie trochę mniej tutaj na YouTubie czy w innych social mediach.
Ale właśnie, dlaczego mówię? Bo myślę, że jestem najlepszym przykładem na to i tym się też z Państwem chcę podzielić, jak te energie oddziałują i jakie ja z tego wnioski wyciągnęłam. I teraz, proszę Państwa, a propos tej dziewiątki, która robi nam porządki i transformacje, nakładają się rzeczy, które się dzieją na świecie, tak? Które no nie są fajne, tak? Niosą dużo ze sobą niepokoju, dużo takiego niepokoju egzystencjonalnego, co to będzie, jak to będzie, politycznie, gospodarczo, finansowo dla nas. I to jest taki moment, ja myślę, że trochę taki podobny do tego, co było w 2020 roku, kiedy zaczęła się pandemia. I tutaj notabene to był czwarty rok dla nas jako ludzkości, kiedy świat nam spadł na głowę, wszystko się zmieniło, wszystko się odwróciło o 180 stopni i musieliśmy po prostu się zastanowić, po której stronie się opowiadamy, nie? Było w tym dużo niepewności, było w tym dużo, dużo takiego zawieszenia trochę w przestrzeni. Szukaliśmy jakichś rozwiązań, szukaliśmy siebie w tym wszystkim. No i pewnie wiele z Państwa zauważyło też, że podzieliliśmy się trochę jakby na te grupy, tam i foliarze, nie foliarze, czy inne, <laughs> prawda? Obudzeni. <clears throat> Nastąpił ogromny wzrost po tym czasie. No tutaj rozwoju świadomości, bardzo wiele osób skierowało się w tą stronę ku sobie, zrozumieniu siebie. No generalnie świat się zatrzymał i dał nam tutaj bodziec do rozwoju osobistego bardzo, bardzo silny. Dlaczego o tym wszystkim mówię? Bo jeśli pamiętacie ten czas i czuliście takie zakłopotanie, nie wiedzieliście, w co wierzyć, w co nie wierzyć, co jest prawdą, co jest nieprawdą, w którą stronę pójść, jak to będzie, to ja postrzegam moje odczucia trochę podobnie do tego dzisiaj, do tego, co właśnie miało miejsce 4 lata temu. Że znowu jest taki moment niepewności i wiele osób się do mnie z tym zwraca i również moje dzieci. A mamo, a co będzie, jak? Będzie to, będzie tamto, wybuchnie coś tam, tak? <clears throat> Co ja mam robić? I widzę takie zakłopotanie, aż sama się temu przez chwilę poddałam. I wiecie Państwo, jeżeli myślicie podobnie, czy czujecie podobnie, to ja Wam powiem, co ja myślę na ten temat i jak ja to widzę w energiach. Więc uważam, że to się wszystko dzieje oczywiście po coś. Teraz jest ten moment, w którym energie nas sprawdzają i mówi hello, sprawdzam.
Portal 4-4, 4 kwietnia, on nas zaprasza do tego, żeby zweryfikować nasze fundamenty, żeby zastanowić się, którego wilka zasilamy, tego białego czy tego czarnego. To jest kolejna sytuacja, jak w jakiejś matrixowej grze. Nawet mi córka opowiadała ostatnio, że była u znajomych i mieli grę, która tam zakładali okulary i jeździli na takim rollercoasterze i to było tak realne, że po prostu aż głowy ich bolało od tego, tak? Więc jeżeli my jesteśmy właśnie w takiej grze i znowu mamy podpuchy, mamy przy tej naszej wiedzy całej, przy naszym rozwoju świadomości, już nam się wydaje, że już się czujemy dobrze, pewnie i nagle mamy kolejne bodźce, które nas wyprowadzają z równowagi. I jeżeli czujecie się podobnie, że jesteście w takim rozdrożu, tak, co będzie, to jest to naprawdę świetny moment na to, żeby to zweryfikować. Jakie są moje fundamenty tego rozwoju duchowego, w co ja wierzę, po czyjej stronie ja się opowiadam, czy żyję w prawdzie sama ze sobą. No bo skoro wiesz, że najważniejsze jest życie tu i teraz, czyli nie ma wczoraj i nie ma jutro, jest tylko dzisiaj, to czy ty to rozumiesz? No bo niby wszyscy wiemy, co to jest, tak? Mówimy, no najważniejsze życie tu i teraz, okej, ale jakie to ma przełożenie na nasze codzienne życie? Co to znaczy? Jeżeli się dzisiaj martwisz i masz obiekcje, wątpliwości, jak będzie twoja przyszłość wyglądała, to tak ona będzie wyglądała, jak właśnie sobie myślisz. Czyli co zasilasz? Niby wiesz, tak? No to skoro wiesz, że życie tu i teraz jest najważniejsze, że dzisiaj kreujesz swoją rzeczywistość, no to zweryfikuj to. Bo 4 w numerologii to jest fundament, to jest bardzo najstabilniejsza konstrukcja ze wszystkich, to jest bezpieczeństwo, to jest materia. I ta czwórka definiuje nas w taki sposób. Sprawdzam. To nie będzie portal 4-4 4 kwietnia, on nie będzie, słuchajcie, portalem, w którym nagle dostaniemy jakiegoś oświecenia i nagle spłynie na nas jakaś fantastyczna myśl albo ktoś coś za nas zrobi. My już to wszystko wiemy. My, obudzeni, tak, oglądający mój kanał, zakładam, że rozumiemy, o czym mówimy. My już to wiemy. Pytanie, czy my to stosujemy. Czy my rzeczywiście w życiu codziennym przekładamy to na nasze szczęście, na nasze powodzenie, bo przecież po to tu jesteśmy, tak?
Czyli jest to świetna okazja, żeby, bo ten portal będzie nam pomagał, on nas zaprasza do tego, żebyśmy my zweryfikowali właśnie te nasze fundamenty, bo może jedziemy na autopilocie, może nam się tylko wydaje, że my już wszystko wiemy i korzystamy i wdrażamy w życiu, ale czy rzeczywiście tak jest? Bo jeśli się dzisiaj martwisz o jutro, to jutro będziesz miał to, o co się dzisiaj martwisz, tak? Nasze myśli kreują naszą rzeczywistość. Myślisz tak, jak masz, a masz tak, jak myślisz. Czyli uważaj, gdzie kierujesz swoją energię, w którą stronę, bo energia podąża za uwagą. I właśnie te wszystkie wątpliwości, z którymi właśnie przychodziła do mnie córka czy mój syn, rozmawialiśmy o tym, natchnęły mnie do tego, żeby nakręcić ten film i podzielić się z Państwem, że jeżeli macie podobne odczucia, to ja też takie mam i wiele osób w moim otoczeniu. I to jest ten moment właśnie. Dobrze, jeżeli to wszystko wiesz, to sobie to przypomnij i zweryfikuj sobie te swoje fundamenty, na ile one są stabilne, silne. Wróć do siebie. Pomyśl o tym. Nie daj się wciągnąć, tak, w te wszystkie, nazwijmy to, podpuchy obniżenia Twoich wibracji. Tak jak w skali doktora Davida Hawkinsa, skali świadomości, pamiętajmy, że wszystkie te emocje, odczuwane strach, żal, smutek, wina, wstyd, to są wszystko bardzo niskie wibracje, które są wywoływane sztuczne, bo to nie jest nasze naturalne. To są wibracje wywoływane i nasze stany świadomości po to, żeby inni czerpali z tego energię. Inni, nie wiem, nazwijmy to ciemna strona mocy. Naszą tutaj boską energią i emocjami są te pozytywne, które w skali Hawkinsa są powyżej 200, czyli radość, czyli miłość, czyli odwaga, czyli oświecenie, czyli chęć w ogóle do życia, akceptacja życia, zaufanie. To są te wszystkie energie i my mamy teraz stanąć w prawdzie, stanąć za sobą i mamy się określić, którego wilka zasilasz, czego chcesz. Portal 4.4 bardzo nam w tym pomaga, abyśmy właśnie mieli okazję pięknie z jednego fundamentu przejść na drugi, jakby zdemontować to, czego nie chcemy i w naturalny, spokojny, łagodny sposób określić się w tym nowym, tworzyć sobie nowe życie, bo proszę Państwa, no w tym 9. roku ogólnym, kiedy mamy czas zakańczania, to właśnie też tworzymy Jeszcze nie wdrażamy, ale tworzymy, robimy sobie plany, tak? Spadają zasłony, prawda, wychodzi na jaw, widzimy, co się dzieje, mamy szansę opowiedzieć się po której stronie i najważniejsze, żebyśmy się opowiedzieli za sobą. Za sobą, bo jeżeli są jakieś obszary w naszym życiu, które były niedostatecznie zauważone, nie poświęcaliśmy im zbyt wiele czasu, takie nasze osobiste, tak? Nasze spełnienie, nasza radość, nasza fascynacja życiem, nasze szczęście, to określmy to, czy są jakieś obszary, które jeszcze nie domagają, co nam w tym życiu przeszkadza, czego nie chcemy, jakie aspekty życia, w jakich obszarach, które nas spowalniają, czy są takie, tak? Jeżeli takie są, to określmy to. Podczas tego portalu to jest też taki dobry czas, bo czwórka to jest taki też czas stawiania sobie zobowiązań, bardzo dobry czas na jakiekolwiek zobowiązania, bo czwórka jest zawsze sumienna. Czwórka jest energią taką małymi krokami do celu, ale rzetelną, taką, wiecie, szczerą, taką bardzo pracowitą, taką cierpliwą, która wywiązuje się ze swoich zobowiązań. I teraz ta czwórka bardzo pomaga w tym, żeby właśnie sobie samemu też złożyć obietnicę, tak? Czego chcę i czy na pewno żyję w swojej prawdzie i jednocześnie pozostawić jakby te zobowiązania, których my już nie chcemy. Czyli jeżeli nie żyjesz ze sobą w zgodzie, to zweryfikuj to, co cię obciąża, co cię spowalnia, co cię obniża, czego nie chcesz. I napisz sobie też to, w jakich obszarach czujesz się dobrze, szczęśliwa, czego pragniesz. Ten portal to jest fantastyczny moment na przeskoczenie i uporządkowanie tego wszystkiego, co się dzieje i tego całego chaosu wokół nas, bo wtedy, kiedy my jesteśmy w pełni w sobie, spełnieni, szczęśliwi, mamy najwyższe wibracje z możliwych i już wiecie przecież, że te myśli kształtują rzeczywistość, czyli to się gdzieś w naszej wspólnej świadomości zbiorowej odbija, gdzieś się tam kształtuje, ma wpływ na wszystko i tym my definiujemy, jak będzie wyglądało nasze życie.
Nowe zacznie się we wrześniu, bo we wrześniu wejdziemy w nowy, pierwszy rok z dziewięcioletniego cyklu dla całej ludzkości. Jakie będzie to nowe? Wiemy, że każda wibracja ma swoje światło i swój cień, więc czy to będzie światło, czy to będzie cień, zdefiniujemy sami. Jeżeli dzisiaj zweryfikujemy to i zrobimy te porządki życiowe, tak jak ja je właśnie zrobiłam, to ja wiem, że wszechświat pustki nienawidzi i zaraz to wypełni czymś cudownym. I ja już mam chęci do pracy, już mam takie, widzicie, taki moment też zawahania był u mnie, moment zawahania i u moich najbliższych o przyszłość i tak dalej. I nagle poczułam, teraz trzeba to zweryfikować. Nie mogę być w rozkroku, muszę po którejś stronie stanąć, za sobą i swoim szczęśliwym życiem w przyszłości, czy za obawami, co to będzie, jak to będzie i pakowaniem plecaczka, tak? Wiemy, o co chodzi. Proszę Państwa, to nie znaczy, że mamy wszystko widzieć w różowych okularach, ale mamy zweryfikować i sprawdzić i upewnić się, czy my sami tą wiedzę, którą mamy, potrafimy przełożyć na rzeczywistość. Energia portalu 4.4, tego niezwykłego portalu, ona nam bardzo pomaga w tym, żeby to określić. Ja proponuję, żeby sobie zrobić takie ćwiczenie tego dnia na przykład, chociaż może to być też każdego innego dnia, że sobie Państwo siadacie i wyobrażacie sobie w jakiejś medytacji może siebie, powiedzmy, że sadzacie siebie przed sobą i wyobrażacie sobie siebie za te 5 lat. Jak żyjecie, jak się czujecie, jakie są was emocje, jakie jest wasze otoczenie i łączycie się ze sobą i wypełniacie energią tej osoby, którą widzicie, całą tą energią wypełniacie siebie dzisiaj. To taka wizualizacja, ale to jest połączenie się ze sobą za 5 lat, tak? Łączenie się światłem szmaragdowym czakry serca, czakry splotu, przyjmującą i oddającą energię, czakrą spełnienia, pomarańczowe światło, czyli czakra sakralna. I to światło pozwólcie, żeby Was wypełniało, wypełniało każdą komóreczkę Waszego ciała.
Na maksa. I niech tak będzie i tak będzie. Jeżeli to będzie zamanifestowane, na pewno pomoże nam to w tym niełatwym dla nas czasie. Niełatwym dla nas czasie, w którym myślę, że te światy się gdzieś też rozdzielają i taki Wam przykład nawet podam, bo <clears throat> też tak rozmawiałam z córką właśnie o tym. A mówię, zobacz, jeżeli ja mieszkam na parterze, gdzie wyjście z mojego balkonu jest na park, nie ma tutaj latarni, nie ma tu ławek, ludzie tu nie chodzą, jest naprawdę miejsce, można by powiedzieć, idealne dla jakichś złoczyńców, nie? Ale ja w ogóle nie dopuszczam takiej myśli, że mnie mogłoby coś się przytrafić, że tutaj ktoś mi cokolwiek, nie wiem, wejść do domu, coś ukraść. Ja mam koty, wypuszczam te koty na balkon i często zostawiam ten balkon otwarty. Słuchajcie, nigdy się nic nie przytrafiło. I to jest taki <laughs> fajny przykład, tak, na to, że jeżeli ja nie myślę, nie zasilam tego swoją energią, że mogłoby mi się coś stać, bo na parterze jest niebezpiecznie, to po prostu to się nie dzieje. Ja wychodzę do sklepu i zostawiam drzwi otwarte i nikt mi się nigdy nie włamał. A ludzie zakładają po 5 zamków, kraty w oknach, na balkonach czy gdzieś i im się inni włamują. Bo jeżeli zasilasz swoją energią to, że właśnie to się może stać, bo tak zwyczajowo jest, że na parterze jest tak czy siak, albo jak nie zamkniesz drzwi, to coś się stanie, to tak się właśnie dzieje. Więc proszę Państwa, co innego wiedzieć, co innego robić, a jeszcze czymś innym jest to czuć. Jeżeli całą sobą czujesz, że dzisiaj jesteś szczęśliwa, bo jesteś, wszystko się dobrze układa i jest po prostu okej, to jutro też tak będzie. Więc myślę, że to jest naprawdę, zachęcam Was, bo ten portal niesie ze sobą cudowną energię, żeby uporządkować to. Uporządkować, co się w naszych głowach dzieje, co się w naszych energiach dzieje, co się w naszych emocjach dzieje, po to, żebyśmy wrócili do siebie i opowiedzieli się za którąś stroną. I nie schodźmy z tej drogi. Nie schodźmy, zaufajmy. Mnie życie wiele razy przeczołgało i jeszcze mam tą 13 karmiczną też tutaj w swoim diamencie. I po prostu odczułam to wielokrotnie. No, nie powiem, żeby to było miłe, ale wiem już, jak z tym sobie radzić i wiem, że ufam, tak? Że tutaj tylko zaufanie, posłuchanie serca powoduje, że płynie do mnie wszystko najlepsze. Więc zaufanie to jest klucz do siebie, do wszechświata, do sił wyższych, do czego tam chcecie, ale Przede wszystkim do siebie. Słuchajcie swojej intuicji, wykorzystujcie tą wiedzę, którą macie. Zweryfikujcie te fundamenty, bo 4 to te fundamenty i 4, 4 to są dwa fundamenty. Co ja w tym pierwszym fundamencie widzę silnego i chcę całą moją energię zebrać i przenieść na nowy fundament. Jest duże prawdopodobieństwo, że podczas tego portalu my możemy zainicjować ten pierwszy krok ku temu naszemu spełnieniu i temu szczęśliwemu życiu, o którym marzymy. Więc nie schodźmy z tych wysokich wibracji, określmy się i wszystko, co nas ogranicza, co nam przeszkadza, odłóżmy. Nie zasilajmy tego naszą energią. Zbierzmy naszą energię i z całą mocą kreujmy sobie to, co jest najlepsze. I tego Państwu serdecznie życzę. Życzę pięknego dnia, pięknej transformacji. Jeżeli komuś tym filmem pomogłam troszkę rzucić nowe światło na to, co się dzieje i swoim przykładem, to bardzo się cieszę. Napiszcie w komentarzach, proszę, jak Wy odczuwacie ten czas, odbieracie, co myślicie, czy podobnie czujecie. I życzę Państwu naprawdę wszystkiego, wszystkiego najlepszego i przesyłam dużo światła, dużo miłości, spokoju, zaufania. Wierzcie w siebie, w swoją sprawczość, w swoje dobre myśli. A ja już wracam i będzie mnie więcej, bo już czuję, że jest na to miejsce w moim sercu i w moim życiu. Wszystkiego dobrego i do następnego razu. Pozdrawiam serdecznie.